Różne. Dzisiaj będziemy testować, jak Gemini z Google umie robić gry za pomocą Canvas. Zróbmy na przykład czterdzieści lekcji, w których on nas nauczy JavaScript, czyli piszemy tak. Stwórz mi kurs JavaScript, który ma czterdzieści lekcji. I zobaczmy, co zrobi. Zrobił nam plan czterdziestu lekcji. Nie wiem, ale musimy wpisać mu, żeby zrobił interaktywny kurs. Możemy zedytować tą wiadomość, bo jest tutaj taka opcja. Um, stwórz mi interaktywny kurs. Interaktywny. O, teraz powinno być dobrze. Tutaj możecie sobie przeczytać, ja zawsze lubię to czytać. Ok, popatrzmy, co tutaj nam zrobił w kodzie. H T M L body. Zrobił nam tutaj button. Robi bardzo długie klasy, z tego co zauważyłem, i tutaj musimy potem to wszystko pisać. Ja zawsze robię jak najkrócej, żeby jak najmniej pisać. Zrobił dużo przycisków i zobaczmy, co z tego wyszło. Nie jest to najgorsze. Zacznijmy od podstaw. Jak wyświetlić dane w konsoli za pomocą console kropka log. No dobra. Ja wiem, jak to zrobić. console kropka log i użyjemy nawiasów klamrowych. Potem w cudzysłowie wpiszemy sobie tekst. Oj, jeszcze raz napiszę ten tekst. I uruchom kod. O, patrzcie, działa. A zobaczmy, czy możemy tutaj zadeklarować zmienną, czy to jest taki zwykły edytor kodu. Czyli tak, var error równa się dziesięć, średnik. Chyba nie możemy, zaraz zobaczymy. Console Kropka log, nawiasy klamrowe, znaczy nawiasy okrągłe i bez cudzysłowi, elo i średnik. Zobaczmy, czy można tutaj zrobić. Jak widzicie, to jest pełnoprawny edytor kodu. Działa. Teraz wciskam następna lekcja. To jest dobre, moim zdaniem. Bardzo dobre. Jak coś, to link do tej, do tego, żeby nauczyć się, jest w opisie. I pamiętajcie o moim kursie na kanale H T M L, C S S i JavaScript. Tam też jest bardzo dużo wiedzy, ale jeszcze nie jest pełny w tym czasie, co ja nagrywam ten film. Więc cześć, pa! Do zobaczenia następnym razem.